Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dziś horoskop dla baranka na grudzień. No, oczywiście jest Mikołaj, jest jakiś krasnal mikołajowy, wszystko. Tutaj ptaszek, proszę, jest bialutki. I tak jak to się mówi, wszystko się zgadza. <laughs> Pamiętajcie, to jest horoskop z wizją. Karty, horoskop oczywiście wróżba, bo kartami, no i wszystko się dowiemy, co tam się w grudniu wydarzy u baranka. Poza tym co, kochani, przypominam Wam, że możecie zadawać pytania po 10 zł na filmik publiczny, swoje prywatne. Możecie też globalne i duchowe zadawać, one są darmowe. Pamiętajcie, że są też przepowiednie. Oglądajcie przepowiednie na rok 2022 dla Polski. No i dla świata jest też oddzielny filmik, także jest tam konkurs. Jak macie ochotę, to bierzcie w nim udział. Poza tym wiadomo, że robię oczyszczenia i wzmocnienia energetyczne, tak jakby zaocznie zamawiacie sobie. Ja tam wszystko sprawdzam. To jest prywatny film dla Was i możecie tylko Wy go obejrzeć właściwie. I tam wszystko sprawdzam, Wasze zdrowie, energetykę, duchowość, co macie robić, gdzie macie się zgłosić w razie, gdyby coś było nie tak z Waszym zdrowiem na przykład. Ale ja też oczyszczam Wasze czakry, aurę, odcinam Was od spraw rodzinnych, jakichś starych, no sprawdzam najczęściej ostatnie wcielenie. No różne rzeczy tam ciekawe są i dowiecie się o sobie naprawdę ciekawostek. Poza tym no ludzie bardzo, bardzo chwalą te oczyszczenia, dziękują mi często w mailach. Jutro przeczytam maila od pani, dzisiaj dostałam, właśnie będę robić pytania te po 10 zł i po prostu też przeczytam Wam, co tam jest napisane. Bardzo fajne podziękowanie, ale co? Też rytuały, pamiętajcie, rytuały zawsze są, ja robię tylko w nów i w pełnię, tak? I zawsze jest jeden nów, teraz będzie właśnie 4, gdzieś koło 4 pewnie grudnia, a pełnia będzie koło 19 i będziemy robić rytuały świec. No niektórzy nie rozumieją, co to jest. No ja muszę jakiś taki, powiem Wam, nagrać filmik o tym wszystkim, co robię i wstawić go po prostu, żeby cały czas był tak jakby takim filmem promującym I tam wszystko Wam opowiem. Muszę się do tego przyłożyć, ale mam dużo pracy, <laughs> dużo klientów, ale to nic. Ja lubię pracować, kocham moje karty, kocham moją pracę i kocham Was. Także horoskopy możecie zamawiać na 2022. To też prywatnie, wystarczy Wasze imię, data urodzenia i na przykład 2-3 pytanka, zależy ile tam Wam dam gratis, jeszcze takie konkretniejsze. I myślę, że teraz będzie taka promocja, że te 3 pytania do horoskopu rocznego będą takie prywatne jeszcze, a ogólnie sprawdzam tam Wasze zdrowie, finanse, wszystko tak jak prawie tutaj w tej chwili, co będę robić. Dobrze, kochani, ja zaczynam. Energia grudnia, tak? Energia grudnia dla baranków. Energia, no myślę, że wspaniała energia, tak? Bo jednak karta gwiazdy mówi o spełnionych marzeniach. Tutaj jakieś decyzje dosyć poważne, finansowo-zawodowe też Was czekają. No i załatwienie może jakichś spraw urzędowych, których no, po prostu trudno było załatwić wcześniej. Ale ogólnie energetycznie bardzo dobrze, bardzo dobrze. Uważam, że grudzień dla baranków tutaj się dobrze pokazał. Co będzie najważniejsze, tak? Zobaczymy, co będzie najważniejsze dla baranków właśnie w grudniu. Finanse i praca przede wszystkim dla Was będzie naprawdę tutaj ważna. Także baranki niech, jak to się mówi, niech się szykują. Pewne ograniczenia też się pokazują, no to jest grudzień, wiecie, no trzeba wszystko, jak to się mówi, mieć rękę na pulsie, więcej tej pracy też, ograniczenia poprzez pracę, no też mogą być dobre inwestycje, jeśli szukacie domu, na przykład mieszkania czy czegokolwiek, może być tak, że właśnie w grudniu znajdziecie i nawet kupicie, także inwestycje bardzo dobre, przeciążenie tylko wiadomo, pracą, no zmęczenie, przeciążenie, ale to nic, damy radę. Ja jestem spod znaku baranka, jestem niezniszczalna na razie, <laughs> słuchajcie, niedziela, a ja siedzę i nagrywam, i nagrywam, zamiast pojechać do lasu. No ale cóż, jeszcze mnie czeka całoroczny horoskop, słuchajcie. Ale już jest horoskop miłości na 2022, jak ktoś ma chęć, proszę oglądać. Dobrze, słuchajcie, co teraz? Praca. Sprawdzamy pracę. Co tam się wydarzy w pracy u baranków?
No i tak jak mówiłam, nowe pomysły, trochę zaszalejecie w tej pracy, widać dużo radości i satysfakcji z Waszej pracy, wybory, które będą dla Was dobre, tak? Oczywiście widać konkretnie baranek będzie tutaj pracował, jak macie firmy, też będzie bardzo dobrze Wam szło. Jak pracujecie u kogoś, również mogą być awanse, mogą być jakieś nowe propozycje, nowe projekty, które naprawdę rozświetlą Wam ten grudzień. Wiadomo, że w grudniu są święta, tam będzie trochę wolnego, dlatego baranek będzie szybciej się napędzał na tą pracę i naprawdę dużo, dużo fajnych rzeczy może Was spotkać właśnie związanych z pracą. A teraz finanse. Oddzielnie sprawdzamy sobie finanse. Finanse, zobaczmy. Bardzo dobrze, wychodzenie z pewnych problemów finansowych. Jeśli jakiś baranek miał problemy, ten miesiąc da mu tutaj więcej po prostu, jak to się mówi, finansów, kasy. I słuchajcie, i można powiedzieć, że bardzo super finansowo, jakieś podpisywanie jakichś ważnych umów, tutaj też finansowych oczywiście. Możecie właśnie coś kupić, możecie coś sprzedać. Jesteście na wysokim koniu, czyli lepiej niż w poprzednich miesiącach finansowo i bardzo dobrze będziecie tutaj swoimi finansami zarządzać, co też Wam da dużo satysfakcji, radości. <clears throat> No, jest super. No ja się cieszę, ja się cieszę bardzo. No, urzędy, sprawdźmy urzędowe sprawy, bo to też jest różnie, nauka i takie rzeczy, urzędowe sprawy, jak to tutaj będzie wyglądać. Też bardzo dobrze, no cały czas te pozytywne karty przy baranku, bardzo ja się cieszę. <laughs> Jestem barankiem takim typowym, słuchajcie, z 14 kwietnia, czyli wojowniczy baranek ninja. I tutaj powiem szczerze, że sprawy urzędowe gładko pójdą, naprawdę, jeśli macie jakieś sądowe sprawy, czy sprawy, które nie były rozwiązane, tu w tym miesiącu możecie cisnąć, bo może właśnie na Waszą korzyść, na jakieś majątkowe sprawy, jakieś właśnie podpisywanie umów kupna, sprzedaży, nieruchomości, no ogólnie jakieś spółki, jak zakładacie, też możecie sobie tutaj podpisywać, będzie wszystko ok.
No ja nie wiem, no co to się dzieje. No zobaczmy miłość i relacje z ludźmi. No raczej takie no emocje powiedzmy. Ja będę jeszcze nagrywać na grudzień horoskop miłości, żeby nie było, że nie. <laughs> No i sprawdzamy teraz, kochane baranki, jak tam miłość i relacje. No też super, no też super, powiem tak. <clears throat> Dużo, dużo ludzi koło Was, będzie się chciało z Wami zaprzyjaźnić, będziecie też dostawać różnego rodzaju zaproszenia. Jest tu też miłość, tak? Karta kochanków, przy karcie słońca, no pięknie i wspaniale będzie się powodzić tutaj na pewno barankom. Trochę tu się światło odbija, widzę w kamerze, ale to ma tak wyglądać jak mróz i wiecie, zamrożone, zamrożone. <laughs> Dobrze, kochane moje baranki, no bardzo dobrze. No niektóre baranki mogą się zakochać, duże powodzenie w ogóle, duże powodzenie takie i w przyjaźni, i ogólnie jak kogoś szukacie, jest dużo tu miłości, jest dużo tu radości, emocjonalnie bardzo dobry miesiąc. No miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. I teraz dom i rodzina, zobaczymy dom i rodzina. <clears throat> U baranków dom i rodzina, co tu się wydarzy w grudniu, po południu, jak to się mówi. O, karta mi spadła. Ho, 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 ho. O, karta świata. Słuchajcie, będę miała dzisiaj jakąś wiadomość. No dobra, nie ma problemu. Ja codziennie mam wiadomości, 100 maili <laughs> dziennie. No i tutaj rzeczywiście co do domu, do rodziny. O, widzicie, spadła mi karta świata i teraz ktoś zadzwonił na mój telefon, bo się telefon zaświecił. Haha, jednak karty wszystko wiedzą. No dobrze. Tu powiem szczerze, no trochę, no może więcej powinniście się zajmować swoimi dziećmi, jeśli je macie, tak? Konkretnie się bardziej interesować, bo widać, że no, za dużo zajęć na głowie, za dużo przemieszczania się, podróżowania, a może ktoś do Was właśnie będzie przyjeżdżał, podróżował, może ktoś do Was się wybiera w grudniu, a może to Wy gdzieś się wybieracie. No tutaj zająć się trochę swoimi najbliższymi, doradzić im coś, porozmawiać, bo widać, że tak jakoś jest, że Wy jesteście takie zajęte, że nie macie czasu na nic, nawet na swoich najbliższych. Ale mimo wszystko wychodziło emocjonalnie radośnie. Myślę, że baranek tu sobie poradzi, tak? Z najbliższymi również. Jest bardzo dobrze. Ale ktoś do Was może zawitać, albo to Wy pojedziecie właśnie do rodziny na święta, tak myślę.
Zdrowie i energetyka. Sprawdzimy zdrowie energetyka u baranków. Na co zwrócić uwagę właśnie w zdrowiu i w energetyce. Sprawdzamy sobie. Pięknie wszystko jest. Powiem tak, trochę hormonalnie tutaj się pokazuje, lekko, tak? Duża poprawa zdrowia u baranków, samopoczucie, fizyczność również się dobrze pokazuje. Trochę noga Was może boleć, lekkie takie zapalenia w kręgosłupie, no ale naprawdę super, nic takiego zagrażającego. Słuchajcie, no ja na przykład jako baranek przeszłam na taką dietę bracia rodzeń, zapamiętajcie, dieta keto tak zwana, i powiem Wam, że bardzo dobrze się zaczęłam czuć. Nie jem w ogóle chleba, ani żadnych klusek, ani słodyczy i jest naprawdę fajnie i myślę, że będę to stosować. No to tutaj chodzi o zdrowie i właśnie widać, no, że coś się dzieje ze zdrowiem, także dobrego. Energię będziecie mieli bardzo dobrą, bardzo dobrą, ani jednej negatywnej karty, w ogóle nie zabrudzeni energetycznie, no cudo. Zobaczmy teraz może ostrzeżenia. Czy są jakieś ostrzeżenia dla baranków na grudzień? No nie ma żadnych ostrzeżeń. Może za dużo nie pijcie alkoholu, bo co tutaj się pokazuje? <laughs> No właśnie, święta. No ale w święta co? Ryby można jeść na tej diecie. Czemu nie? No i po prostu wiadomo, żadnych pierogów nie będę już jadła, ale to bardzo dobrze, jednak ta mąka B, to w takim razie trzeba będzie się trochę napić, ale trzeba uważać, żeby nie za bardzo, nie za bardzo, no właśnie, na te święta uważajcie, kochane baranki, żeby was nie bolała główka. Jeszcze jakaś rada, no tutaj była właściwie rada, ale zobaczymy, rada dla baranka. No, rozrzutność tu widać. Troszkę ograniczcie jednak rozrzutność, ale tutaj widać, że wy dla kogoś dajecie pieniądze, dla kogoś chcecie pomóc, dla kogoś podajecie rękę. No, nie rzucajcie pereł przed wieprze, tak? Zastanówcie się, czy ta osoba zasługuje na waszą pomoc, tak? Bo widać, że będziecie pomagać komuś i to bardzo bliskiemu, może z rodziny, może przyjacielowi, ale czy no na pewno jest takie wszystko proste? Czy wy rzeczywiście musicie się tak dzielić? Ale myślę, że no tutaj nie powstrzyma nas nic baranków od pomagania, bo my zawsze lubimy pomagać. <laughs> No dobrze, jeszcze na koniec, jak spędzicie święta? Może tak, może ja jeszcze zrobię jakiś taki horoskopik taki, ale tak dla świętego spokoju, jak baranki spędzą święta, zobaczmy. Bożonarodzeniowe, bo to wiadomo, Boże Narodzenie bardzo dobrze ze swoją rodziną, miłość jest dynamika, dogadanie się, przytulanie, wszystko wspaniale, rozmowy, super. No i na koniec karta wizji Ciro Marchettiego dla naszego kochanego baranka. O, jakaś tutaj wyszła, powiem Wam, dziwna kobieta, ale to jest kobieta, która jest mądra, tak? Ja zawsze uważam, że wszystko trzeba przemyśleć właśnie, mimo tego, że jestem dynamiczna, bo czternastka z dnia i baranek, no to wiecie, to już jest ktoś, kto nie chodzi tylko, jak to się mówi, lata. <laughs> Za szybko mówi, za szybko myśli, za szybko robi. Ale od jakiegoś czasu ja się nauczyłam jednak nie podejmować pochopnych decyzji. Nie pochopnie, nie robię nic pochopnie. Uspokajam się. No i to jest właśnie wiedza, badanie. Jesteś przezorny, oczytany, badasz wszystkie fakty, twoja przezorność zachwyca. Lecz nie zapomnij o swojej intuicji, która bez analizy podpowie ci rozwiązanie. Właśnie w grudniu, może właśnie trzeba tutaj z tą swoją intuicją podziałać. No dobrze, no widzicie, kochane baranki, ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Oczywiście pięknych świąt Bożego Narodzenia, żeby był spokój na świecie. No i żebyśmy się doceniali, kochali i wspierali jako ludzie, tak, w tych trudnych dla nas czasach. Dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa!